Wiesz, jaki jest najgorszy błąd, jaki możesz zrobić, starając się o dofinansowanie na start działalności gospodarczej? Najśmieszniejsze jest to, że go zrobisz nawet nie mając takiej świadomości, dopiero przy złożeniu wniosku okaże się, że ląduje w koszu. Codziennie pisze do mnie kilka, kilkanaście osób z takim właśnie problemem. Janek, założyłem firmę. Jakie dofinansowanie mogę mieć na start? Żadne. Robisz najgorszy błąd i teoretycznie nie ma żadnych blokad, żeby Cię przed tym powstrzymać, no chyba że trafiłeś wcześniej na mój profil. A w tym roku środki na start są olbrzymie. Bezzwrotne dotacje sto pięćdziesiąt tysięcy, zwrotne preferencyjne z możliwością częściowego umorzenia ponad sto siedemdziesiąt tysięcy. A za taką kasę nie jeden biznes można założyć. No więc co zrobić, żeby być na bieżąco o wszystkich dotacjach na założenie działalności gospodarczej, żeby dowiedzieć się, kto może się ubiegać, kto nie może, co można kupić, czego nie można, na co zwrócić uwagę? No nic prostszego. Wystarczy, że zapiszesz się na mój dwudniowy bezpłatny webinar. Startujemy już dwudziestego trzeciego kwietnia. Webinary będą nagrane. Jeżeli chcesz zaproszenie, skomentuj ten materiał słowem webinar, a wyślę link dla Ciebie. Cześć!